Cześć, tu Panda, mam dla was krótki komunikat. Otóż w najbliższym czasie bardzo możliwe, sorry, że tak szybko gadam. W najbliższym czasie bardzo możliwe, iż moje materiały będą troszkę smętniejsze, ponieważ nie jestem w swoim pokoju, musiałem odstąpić pokój rodzinie, ponieważ przyjechała. I tak jak przed chwilą powiedziałem, materiały mogą być trochę smętniejsze, takie dziwne, bardziej ciche, ponieważ nie jestem w swoim pokoju i nie czuję się za bardzo. Nie czuję się, że mogę być taki otwarty i czuję się tak troszkę nieswojo, ponieważ zawsze nagrywam w swoim pokoju, gdzie mam zamknięte drzwi, jest cisza, spokój, nikt mi nie wchodzi, a tutaj jestem teraz w pokoju ojca, to jest taki salon i każdy może kiedy chce wejść, więc nigdy nie wiadomo, mogą być jakieś głupie cięcia w trakcie filmiku bez powodu. Więc możliwe, że większość filmików, które teraz wrzucę, jeżeli w ogóle będzie dużo tych filmików, albo w ogóle, to będą przemyślenia, audiologii, coś takiego, ponieważ nie muszę się skupiać na grze, na komentowaniu, na jakimś ciekawym komentarzu, a jednocześnie na tym, czy ktoś wejdzie. Tylko się muszę skupić, czy ktoś wejdzie i na komentarzu. Nie muszę także się skupiać na grze, ponieważ to jest dodatkowa rzecz, na której się skupić muszę. No, po raz kolejny powtarzam, skupić. No i to jest trochę takie rozpraszające i stresujące. Chcę się czuć dosyć swobodnie w moich filmikach, więc mam nadzieję, że mnie wszyscy zrozumiecie. Myślę, że to by było na tyle. A, i jeszcze dodam. Bardzo możliwe, że w najbliższym czasie załatwię sobie, jakoś postaram się załatwić kamerkę Sony Blogi i zacznę nagrywać vlogi. Możliwe, że zobaczycie moją twarz, nie wiadomo. Albo będą to po prostu vlogi typu, że nie będziecie widzieć mojej twarzy, tylko że po prostu będę w jakimś miejscu, będzie ładnie ustawiona kamerka, albo będę chodzić z nią. To nie wiadomo, jeszcze pomyślę nad tym, mam dużo konceptów dotyczących nagrywania vlogów, więc to wszystko wyjdzie w praniu, jak ja to mówię. Myślę, że to by było na tyle. Cześć, miłego oglądania mojej reszty produkcji, które na razie są na kanale.